Będzie to runda, w której pojadą drużyny, które zajmą miejsca szóste i trzecie, a w drugiej parze piąte i czwarte. 14 spotkają się drużyny z miejsca trzeciego i szóstego i z czwartego i piątego. Tak więc z tego, co liczę, to mają w tej chwili prawie miesiąc czasu przerwy zawodnicy, którzy zajmą pierwsze bądź drugie miejsce.
Tak. Tak, ten miesiąc nie będzie odpoczynkiem dla drużyn pierwszej i drugiej na pewno, ponieważ nie mogą, nie wiem, zasnąć na ten okres, muszą cały czas intensywnie trenować, przygotowywać się, inni będą jeździć, tak jak powiedział gdzieś tam Jaguś. Trzeba utrzymać maksymalną formę na końcówkę.
Mamy króciuteńką przerwę na drużynowy Puchar Świata. W przyszłym tygodniu kolejka ligowa się nie odbędzie, tak więc wracamy za 2 tygodnie, a teraz wracamy do meczu Unii Tarnów z Apatorem Adrianą Toruń. Andy Smith, Janusz Kołodziej, Jason Crump i Tony Rickardsson. Arcyciekawa czwórka, która walczyć będzie o punkty w wyścigu dziewiątym. Przypomnę, po 8, 25-23 dla drużyny Unii Tarnów. I pierwszy w tym meczu to, o czym wspominaliśmy, pojedynek mistrza świata Australijczyka Jasona Crumpa z tym, który ma 5 tytułów indywidualnego czempiona i jest na najlepszej drodze do tego, aby wywalczyć szósty złoty medal, a mianowicie Tony Rickardssona. No właśnie oni dwaj rozgrywają taki swój...
Ja myślę, że tutaj też będzie miał coś do powiedzenia Janusz Kołodziej, który jeżeli tam jakie korekty wprowadził, to może tutaj też namieszać ładnie.
No Janusz ma taki charakter momentami troszeczkę narwańczy, szaleńczy, potrafi.
Tak, Janusz, tak, dokładnie.
A więc spójrzmy. Smith, Kołodziej, Crump i Rickardsson. Ładny start Kołodzieja, ale napędza się Szwed i Australijczyk po szerokiej. No i mamy zaciętą rywalizację, chociaż póki co górą Jason Crump. On jest pierwszy. Rickardsson bardzo szeroko przy krawężniku. Janusz Kołodziej po raz kolejny w rywalizacji nie liczy się Andy Smith. Jason Crump, on tym razem najszybszy, pojechał najskuteczniej. Jest na czele stawki, teraz bliżej krawężnika oraz chociaż odszedł Rickardsson, Kołodziej jest cały czas trzeci, a więc wyścig układa się remisowo, ale to dopiero półmetek rywalizacji. Crump, Rickardsson, Kołodziej i daleko, daleko za nimi mamy Andy Smitha.
Jak na razie Crump wyrasta na bohatera tego spotkania, ponieważ tylko on i Rickardsson byli zawodnikami niepokonanymi do tej pory. Jeśli tak wjedzie na metę, tym niepokonanym zostanie Australijczyk. Wszystko na to wskazuje. Jason Crump 3 punkty, Tony Rickardsson 2, Janusz Kołodziej 1, Andy Smith bez punktu, mamy remis.
A jednak Tony Rickardsson znalazł pogromcę w tej chwili na własnym torze. No Crump jechał bardzo ładnie, wybrał najlepszą ścieżkę, jaka jest w tej chwili możliwa do wybrania, czyli takie bardzo szybkie wejścia i wyjście tam, gdzie jest najwięcej nasypane pod samym ogrodzeniem. Tony Rickardsson nie bardzo miał gdzie szukać lepszej ścieżki, żeby go mógł po prostu wyprzedzić.
Crump, Rickardsson, Kołodziej, Andy Smith w całym meczu nadal dwupunktowe prowadzenie Unii z Tarnowa 28 do 26. Jeszcze jedna informacja z Zielonej Góry po 9 wyścigach. Częstochowa wygrywa w Grodzie Bachusa 33 do 21. Jason Crump, on w tym momencie dzierży tytuł niepokonanego, ale jeszcze zapewne zobaczymy go co najmniej dwa razy w tym meczu.
Tak, tutaj Tony miał czwarte pole, tam było troszkę polane w porównaniu toru jeszcze i musiał przejechać przez tą wodę. Tutaj po prostu nie złapał takiej prędkości, jak należy do wejścia, dlatego Crump wykorzystał tę sytuację.
Bardzo dobre wyjście spod taśmy Janusza Kołodzieja.
Tak, Janusz również tam bardzo fajnie pojechał, tylko brakło. No, Crump tutaj rozpracował bardzo z korzyścią dla siebie ten pierwszy łuk. No Janusz musiał się dostosować do sytuacji, jaka panuje.
Andy Smith jest zawodnikiem, który zawsze był uzupełnieniem w parze Jasona Crumpa. Ja pamiętam, że masa wyścigów Apatora z udziałem tej dwójki kończyła się zwycięstwem 4-2. Dzisiaj wyraźnie mu nie ciągnie.
No niestety ta nawierzchnia, tak, prawdopodobnie warunki, które są na naszym torze, nie odpowiadają w ogóle albo temu silnikom, albo po prostu ustawieniom, które teraz Andy ma, bo no jedzie, ale on w ogóle nie pokazuje tego, na co go stać, bo my tego zawodnika pamiętamy przecież z lat wcześniejszych, kiedy on jeździł u nas, nawet miałem z nim okazję w parze jeździć, wygrywaliśmy również wyścigi na 5-1.
Czy to jest ten tor? Tak. No jest w tej chwili najsłabszy, Robert.
Tak, a w tej chwili on nie istnieje w tej drużynie.
Trzy razy jechał i trzy razy przyjeżdżał na czwartej pozycji.
Tak, nie.
Raz jeszcze świetna jazda Jasona Crumpa w rywalizacji z Tony Rickardssonem. Przed nami natomiast już wyścig 10.